Istotą naszej misji jest wzajemne zrozumienie i szacunek wszystkich uczestników ruchu drogowego jako jeden z kluczy do poprawy bezpieczeństwa drogowego. Nie ma bezpieczeństwa opartego tylko o jeden element. Nie osiągniemy wizji zero w oparciu tylko o edukację, tylko o mandaty, tylko o infrastrukturę. Nie uczymy przepisów, tylko zasad. Majster po zawodówce i profesor prawa muszą dokonać tej samej analizy na tym samym skrzyżowaniu. W tym samym czasie podjąć taką samą decyzję, która ma doprowadzić do tego samego rezultatu – dotarcia do celu podróży. Stąd pokazy. Konferencje. Filmy. Ostatnio rajdy rowerowe. Kursy na kartę rowerową, szkolenia kierowców. Nasze doświadczenie posłużyło do budowy platformy Droga z klasą. Dziękujemy tym, którzy są i byli z nami choć przez chwilę. Fundacja Drogi Mazowsza to już dziesięć lat.